Eliza Segiet. Wiersze wybrane z tomiku pod tytułem Chmurność. Czyta Bogdan Dmowski. Agawa. Profesorowi Piotrowi Mrozowi. Życie jest zawsze debiutem. Jak agawa tylko raz kusi rozkwitem piękna. Uczymy się słów, by móc rozmawiać i próbować zrozumieć świat. Uczymy się życia, by z godnością i podniesioną głową móc powiedzieć: nie żałuję. Zegar. Tik-tak, tik-tak, tik-tak zegara. Dla każdego dźwięczy inaczej. Odmierza przeszłość, przyszłość. Teraźniejszości przecież nie ma. To tylko chwila, punkcik, który coś kończy. A może zaczyna?
Codzienność. Gdy codzienność zostawisz daleko, by tutaj przeczekać zły czas, ożywa w tobie pamięć pochmurnego nieba i piękne chwile zapomnienia. Choć krzyżują się wspomnienia z planami, wiesz, że już nic nie będzie takie, jak było wczoraj. Zawsze powtarzaj: dobrze, że tutaj byłem. Jutro może cię zaskoczyć. Chmurność. Chowam się w ciszy niepewności jutra. Cieszę się, że dzisiaj nade mną jest niebo. Opowiadam bajkę z chmur, choć nie wiem, jak się skończy. Wiatr daje zakończenie, póki niebo się nie otworzy. Patrzę, bo w niebie widzę kształty z ziemi. Piękne są chmurne podróże i chmurność nieba jest piękna. Znaki czasu. Przytulona łagodnością słów, pobudzona pięknem, wprawiła w ruch wyobraźnię. Nie wiedziała, czy jak kiedyś to tylko fale ze sobą rozmawiały. Czy naprawdę je słyszała?
Wiem, że mogłaby mieszkać tam, gdzie krystaliczny piasek oblepia wilgotne stopy, gdzie znaki czasu okrywa fala. Morzem mogłaby zagłuszać wspomnienia.